No i na zakończenie jeszcze takie pytanie podsumowujące. Czy wystarczy odbyć szkolenie, żeby pracować tutaj już jako Dotyk dla zdrowia terapeuta?
Bardzo byłoby to piękne. <laughs> Uważam, że Dotyk dla Zdrowia, tak jak podstawy neuroenergetycznej kinezjologii, to są kursy otwierające dopiero drzwi do świata kinezjologii. I żeby zostać dobrym terapeutą, to oprócz wielu szkoleń koniecznie, absolutnie koniecznie są treningi, czyli trenujemy, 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 bo no jak w żadnej dziedzinie, no nigdzie nie ma tak, że możemy coś zobaczyć, jak się robi, czegoś się nauczyć i od razu być w tym świetnym terapeutą. Po prostu terapeuta to jest człowiek, który po pierwsze sam się rozwija, po drugie sam korzysta z wszelakiego rodzaju dobrodziejstw kinezjologii, ale po trzecie ma dużą bazę już treningu, więc nasz rozwój, terapeuta jako klient plus trening. I to jest dopiero tak naprawdę wtedy można powiedzieć, że osiągamy mistrzostwo.
No, Akademia Kinezjologii dba też później właśnie o taką społeczność, chociażby przez zajęcia praktyczne, które są cyklicznie organizowane, tak?
Tak. Są zajęcia praktyczne, mamy grupę absolwentów na Facebooku, na stronie mamy dodatkowe również zakładki, gdzie mam nadzieję będzie się pojawiało coraz więcej proponowanych gabinetów, coraz więcej terapeutów będzie tam chciało również zaistnieć, żeby pozostałe osoby szukając mogły znaleźć najbardziej odpowiednią osobę dla siebie.
Od niedawna funkcjonuje też newsletter.
Od niedawna również funkcjonuje newsletter, gdzie zbieramy właściwie wszystko w jednym miejscu. Tak można powiedzieć.
Także świetne miejsce na rozwój dla siebie, dla swoich pacjentów, klientów.
Zapraszam serdecznie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję pięknie za rozmowę.